Towarzystwo Turystyczne Przełom Wisłoka.
Ponownie witamy Państwa z Puław. Dziś tutaj wraz z programem Zima w regionach zawędrowaliśmy. Jesteśmy na stoku, góra Kiczera za nami. Jak Państwo widzą, już ferie w pełni, a i tak narciarzy dzisiaj jeszcze dużo nie ma tutaj, więc jest szansa, warto przyjechać, bo kolejki na wyciągu nie ma.
Dziś zachęcamy Państwa do zimowych atrakcji, do skorzystania z tych zimowych atrakcji, ale już za chwilę będziemy przekonywać Państwa, że Puławy są atrakcyjne nie tylko zimą, ale też latem i można je oglądać z perspektywy dwóch kółek, a wkrótce może nawet żagli.
No właśnie, z nami gość Bogusław Szweda, człowiek, który chyba można tak powiedzieć, zakochał się w Puławach i okolicy, i przełomach Wisłoka.
Na pewno jest w tym wiele prawdy. Powiedzmy w ten sposób, że Kiczera Ski to jest na pewno najważniejszy obiekt turystyczny w rejonie przełomu Wisłoka. Jesteśmy w środkowo-wschodnim Beskidzie Niskim, który uchodzi do dołów jasielsko-sanockich właśnie wraz z rzeką Wisłok w najbliższej nam dużej miejscowości Besko. Natomiast większość tej naszej aktywności, szczególnie tej wiosennej, jesiennej i letniej, odbywa się właśnie w Beskidzie Niskim, czyli na południe, w okolicy Puław Górnych i na południe od Puław Górnych. Więc przełomy Wisłoka to ja myślę, że to najlepsze geograficzne określenie tego terenu.
A gdzie śpi teraz ten niedźwiedź, o którym słyszeliśmy, że tutaj mieszka?
No
Na górze, na górze podobno.
niedźwiedź tak, niedźwiedź zapewne śpi w Gawrze, także w tej chwili niedźwiedzia nie spotkamy. Na pewno w listopadzie czy jeszcze w początkach grudnia te ślady były widziane.
Można było zobaczyć ślady.
Tak, i jeszcze w grudniu tutaj na stokach Bukowicy też ślady niedźwiedzia.
Ale teraz troszeczkę wybiegnijmy dalej.
Przyszłość.
Nie ma zimy, jest lato. Też można tu przyjechać, nawet warto.
Więc przede wszystkim ośrodek narciarski nie funkcjonuje tylko, i to nie tylko ten, ale wiele w tej chwili współczesnych ośrodków nie funkcjonują tylko zimą, ale również wiosną, jesienią i latem. My przede wszystkim jako ośrodek narciarski, jako Kiczera Ski staramy się oferować współpracę otaczającym nas z różnych stron tutaj obiektom turystycznym, hotelom, pensjonatom, czy też nawet firmom przewozowym.
Ale przede wszystkim mieszkańcom tutaj.
Chodzi o to, żeby z ośrodka korzystali i ze strony korzystających klientów, ale ze strony również współpracowników, przede wszystkim lokalni czy regionalni mieszkańcy. On ma być rzeczywiście dla wszystkich. W zimie oferujemy szereg produktów, które w bardzo łatwy sposób mogą być wkomponowane przez hotele, pensjonaty, czy też nawet firmy przewozowe.
Ale powiedzmy, że to jest ewenement na skalę nawet kraju, że z takich małych miejscowości często ludzie uciekają, szukają pracy w dużych ośrodkach albo wyjeżdżają za granicę, a tutaj nie tylko tak.
Tu można przyjechać, na przykład w siodle pojeździć, tak? Na przykład na hulajnodze zjechać z góry.
No na pewno jest to początek drogi, dlatego że stworzenie dużej liczby miejsc pracy w turystyce nie jest takie proste i tworzenie tutaj zagłębia turystycznego czyli tej stolicy Polski, jeśli chodzi o turystykę kwalifikowaną, na pewno potrwa kilkanaście lub kilkadziesiąt lat.
Ale wam już się udaje.
No, w pewnym niewielkim zakresie, tu muszę zachować jednak skromność po prostu. Natomiast na dziś myślę, że mamy realne szanse na to, żeby to zagłębie turystyczne się rozwijało. Ale jeszcze raz powtarzam, to jest możliwe tylko dlatego, że ośrodek narciarski jako główna atrakcja turystyczna, on umożliwia współpracę poprzez różne produkty. Ja je wymienię szybciutko.
To szybciutko.
Uzdrowiskowy pakiet narciarski, ekonomiczny pakiet narciarski, karta sponsora, która umożliwia założenie klubu narciarskiego, wszystko dla narciarzy.
Wszystko dla narciarzy, proszę Państwa. Ja w takim razie idę na wyciąg się wybrać i sprawdzę, jak to wygląda na górze. A ja już jestem na szczycie Kiczery, wyjechałem sobie wyciągiem i biegnę tutaj, bo Kiczera to nie tylko narty zjazdowe, ale także, jak się okazuje, narty biegowe. Są tutaj doskonałe warunki także do uprawiania tego sportu. No, dowodem na to chociażby Alicja Szczurek, słynna żona słynnego męża, Łukasz, nasz znany biatlonista, także podobno tu trenował.
Tak, trenował Łukasz, tak, tutaj.
Jak dzisiaj warunki?
Bardzo fajne, trasa jest bardzo urozmaicona, są i fajne zjazdy, są i podbiegi, zakręty, więc jest gdzie potrenować, jak najbardziej.
Ale podobno trochę trudno jednak. Jak ktoś pierwszy raz ubiera biegówki, to lepiej tu na tej łące popróbować.
Tak, są takie miejsca, z lasu się wyjdzie, jest kawałek fajnej polanki, także jak najbardziej osoby początkujące, czy tutaj, czy tam kawałeczek dalej, jak najbardziej mogą się również nauczyć biegać na nartach.
To od czego trzeba zacząć? Krótka lekcja?
Od czego trzeba zacząć? Od chodzenia na nartach. Od tego trzeba zacząć. Przypinamy narty, kije, buty i spacerujemy, tak jak na nogach. Bardzo prosta sprawa.
A potem już powoli można nawet tutaj się z góry puścić. A jak jest trudniej właśnie tutaj na Kiczerze? Trudniej jest w dół, czy jednak pod górę?
Dla osób początkujących zdecydowanie w dół, bo wiadomo, że prędkości nabieramy, więc trudna, trudna sprawa. Pod górę, jeżeli ktoś nie ma siły, wychodzi po prostu.
Na przykład można tak, narty biegowe tutaj na Kiczerze, gdzie dziś jesteśmy. Państwo cały czas oglądają program Zima w regionach.
Ja zachęcam Państwa do tego, aby odpiąć jednak narty i spróbować poznać atrakcje Puław z zupełnie innej perspektywy i wybrać się na przykład na trasy rowerowe.
Praktycznie wszystkie drogi leśne usytuowane w lasach państwowych udostępnione są do ruchu turystycznego, pieszego i rowerowego, a część z nich stanowi wyznaczone i zorganizowane szlaki turystyczne. Nadleśnictwo Rymanów wspólnie z leśnikami słowackimi przygotowuje projekt polsko-słowacki Połączenia lasów Słowacji i tutaj Nadleśnictwa Rymanów siecią szlaków rowerowych. Byłaby to docelowa sieć około 140 km szlaków. Dla wprawnego turysty, który już tutaj wsiądzie na rower i zapozna się trochę z dosyć bogatą historią tych okolic, naprawdę będzie wiele ciekawych miejsc, które będzie można zobaczyć. Takich miejsc, które mówią o historii tego terenu.
Proszę Państwa, dzisiaj mówimy o nartach zjazdowych, o nartach biegowych. Przed chwilą o rowerach powiedzieliśmy, bo faktycznie jest tutaj szansa w Puławach na rowerach, nawet o tej porze roku, spróbować swoich sił. Oczywiście latem tutaj także warto przyjeżdżać, bo mnóstwo jest tutaj propozycji. Ja jeszcze raz przypomnę, że na przykład można tutaj w siodle oczywiście konno jeździć, można na rowerach, ale można teraz także zimą na snowboardzie. Proszę bardzo, Ilona właśnie przymierza deskę snowboardową, a razem z nami Kuba Grodecki, instruktor jazdy na desce snowboardowej.
Próbuję, próbuję.
Ilona pierwszy raz, ja też przyznam się, miałem, nie jest tak prosto, jak się wydaje.
Początki nie są łatwe. Nie da się ukryć, że jest to sport, który wymaga od nas bardzo dużo balansu, ale po godzinie treningu można już spokojnie zjechać samemu z górki tak zwanym ześlizgiem skośnym, czyli takim naszym podstawowym ześlizgiem, który jest wykorzystywany do jazdy na snowboardzie. Później już są kolejne
Tutaj jest dość szeroko, można sobie znaleźć takie miejsce, gdzie spokojnie z kiczery, powoli, powoli.
Kuba, krótka lekcja. Czyli tak, nachylam się, staram się przewrócić na ten kant, tak? I utrzymać równowagę.
Generalnie jeśli chodzi o jazdę na snowboardzie, to utrzymujemy zawsze naszą pozycję podstawową, czyli mamy wyprostowane plecy, biodra są nad deską, kolanka ugięte.
Chcę skręcić w lewo, to na lewą nogę.
Chcemy się ześlizgnąć w lewo, przenosimy ciężar ciała mocniej na lewą nogę, kierujemy głowę w lewo i jedziemy sobie w lewo.
Ciężar ciała plus głowa. Prawo, odwrotnie.
Jeśli chcemy wyrównać, czyli ześlizgiwać się po linii prostej, równo na dwie nogi patrzymy przed siebie, a następnie ciężar ciała na lewą nogę.
To jest teoria, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
To i Ilona, ty próbujesz, a my jeszcze obiecaliśmy Państwu, poprosimy tutaj szybciutko na koniec finał, czyli nasze dania oczywiście z Zaolzia już są przygotowane.
Próbujemy?
Piotrze, po kolei, co my tutaj mamy?
Dojechałam.
To są kołacze.
Dziękuję.
Może zaczniemy od drugiej strony. Tutaj zaczynamy od naszej zupy czosnkowej, innymi słowy chudojewa, która jest zrobiona na boczku. Tutaj mamy nadanie główne, weprzok nedozelo, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Tutaj to jest, szczerze mówiąc, dużo ludzi bardzo woli takie danie, które jest bardziej na słodko.
No wygląda nieźle.
Knedliczki.
Są to, tak, są, znaczy nie do końca, bo jest to to samo ciasto, które jest tutaj przy weprzok nedozelo, z tym, że jest zrobione na słodko.
Ale na słodko. Mhm. I jeszcze tutaj mamy taką ciekawostkę, prawda? Bo to ma też swoją historię.
Tak jest. To ma...
Ci, którzy wstępowali w związek małżeński, chodzili do swoich sąsiadów i opowiadali im o tym, że będą wkrótce brać ślub.
Także tak jest, tak się składa, że właśnie mamy taką u nas tradycję, że każda młoda para, zanim weźmie ślub, Idzie do swoich sąsiadów, do swoich przyjaciół, częstuje ich kołaczykami i zaprasza na wesele czy ślub.
Jakie jest nadzienie?
Nadzienie makowe lub serowe z jabłkami, z orzechami. Naprawdę do wyboru.
Zaraz spróbujemy.
No to co, proszę Państwa, my zaraz próbujemy, Państwo też mogą.
Wygląda pysznie.
Wystarczy, przypominam, na mapie znaleźć polski Krosno. Niedaleko od Krosna są Puławy, gdzie dziś program Zima w regionach i my jesteśmy. Zaraz będziemy próbować tych pysznych dań, a my co, zapraszamy także na jutro.
Ja na słodko.
Jutro 9:40. Dalej będziemy w Puławach, a więc do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Na program zaprasza Beskidzkie Towarzystwo Turystyczne Przełom Wisłoka.